Cześć, ja jestem Czarek, a Ty oglądasz odcinek z serii od zera do Ironmana. Dzisiaj zaprezentuję mój nowy rower. E, zabiorę Was na bikefitting, e, przedstawię moje miejsce tortur i pokażę sprzęt, który używam do ćwiczeń siłowych i gimnastyki. Zapraszam. Sponsorem od zera do Ironmana jest Controltec, optymalizacja procesów. Tada! Oto i on. Mój nowy rower marki Fuji. Rama karbonowa, widelec karbonowy, osprzęt Shimano sto pięć, jedenastorzędowy. E, stosunkowo niska waga, bo waży osiem kilo siedemset gram. E, dodatkowo już zamontowałem na nim lemondkę, żeby ćwiczyć pozycję aerodynamiczną pod Ironmana. Jestem już po jednym treningu, dwugodzinnym wyjeżdżeniu. No i co, no rower jest bardzo, bardzo fajny, super. Jedyne co, to na pewno muszę wymienić siodełko, bo nie jest do końca kompatybilne z, z moimi uwarunkowaniami fizycznymi. A teraz wybierzmy się na bikefitting. Ogólnie rzecz ujmując, bikefitting polega na takim doborze ustawień roweru, aby osiągnąć na nim optymalną pozycję. Brzmi to stosunkowo prosto, ale skoro profesjonalni kolarze sami tego nie ogarniają i korzystają z tego typu usług, to chyba jednak to nie jest takie łatwe. Ja bikefitting miałem w cenie zakupu roweru w firmie Olimpius we Wrocławiu. Dysponują oni profesjonalnym studio i posiadają doświadczenie w zakresie triathlonu. Podczas mojej wizyty zmianom uległy ustawienia bloków w butach, wysokość, przesunięcie i pochylenie siodełka, ustawienie klamkomanetek, ustawienie lemondki. Rower został ustawiony zarówno pod chwyt szosowy, jak i aerodynamiczny na lemondce. Okazało się, że rozmiar ramy jest bardzo dobrze do mnie dopasowany i obyło się bez wymiany mostka czy zmiany ustawień kierownicy.
Got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
Komnata tajemnic i bólu. Składa się ona oczywiście z roweru wpiętego w trenażer. Ten zestaw znajduje się na macie, a mianowicie dlatego, żeby nie niszczyć podłogi, głównie ze względu na, na pot, bo leci ze mnie tyle potu, że to jest nie do opisania. Do tego rower jest zabezpieczony rama też przed potem takim specjalnym pokrowcem. Oczywiście jest wiatrak, żeby mieć jakikolwiek przewiew powietrza podczas jazdy. Jest to jakiś tani wiatrak z, z marketu. Podejrzewam, że jak zrobi się cieplej, to będę, będę musiał go wymienić na coś mocniejszego. Albo jest jeszcze taka opcja, że będę jeździł na balkonie. I generalnie robię tak, że odpalam sobie Zwifta na telewizorze. Za rowerem mam swoje zabawki do gimnastyki i ćwiczeń siłowych. Sztangę na gryfie łamanym, hantle, z których raczej nie korzystam, skakankę, z której też aktualnie nie korzystam, bo nie mam czasu ćwiczyć na zewnątrz, kamizelkę z obciążeniem, e, rolkę do robienia mięśni brzucha, e, różne taśmy z obciążeniem, rollery, piłki pojedynczej, double balla i zasadniczo to tyle. Dodatkowo jeszcze mam drążek, na którym też znajduje się taśma T R X i z tego też regularnie staram się korzystać. Ten zestaw pozwala mi robić kompleksowy trening całego ciała. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał i do zobaczenia za tydzień. I ja wracam do głaskania roweru. Cześć! Dobry rower, tak. Czarek się tobą zaopiekuje, tak, tak. Dobry rower.